Cześć, z tej strony Łukasz. Witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie mecz z Lechią Gdańsk. Jest to ciekawy mecz w kontekście układu tabeli, gdyż jeżeli poniesiemy porażkę, no to nas wtedy Lechia wyprzedzi, a gdy wygramy, to wskoczymy na fotel lidera. No czyli bardzo ciekawy mecz. No myślę, że trudny, bo Lechia Gdańsk zajmuje czwartą pozycję, my zajmujemy trzecią pozycję, tylko że po prostu Piast i Legia, którzy są przed nami, mają mecz już więcej, a my mamy jeden mecz do rozegrania. Dobra, to teraz sobie zagramy sobie ten meczyk. Ja tutaj sobie wrzucę, oczywiście jak zawsze sobie zmienię stroje. Nas tam jakie będę chciał, my może sobie zostawimy ten. Zobaczymy, co tutaj jest za ciekawy. O, może tak zostawimy. Dobra. Teraz przejdziemy sobie do meczu. Dobra, trening to sobie pominiemy. No. Także mecz zagramy sobie u siebie w Poznaniu na Stadionie Miejskim przed własną publicznością. Myślę, że to jest też jakiś plus. Dobra. No to zaczynamy. Zaczynamy. Musimy troszeczkę wziąć się, skupić więcej na obronie, bo ostatnio w ogóle no, obrona to nie była jakaś nasza najlepsza strona. No, te stroje trochę tak dobrałem, jak dobrałem, ale dobra, ładnie LUKI tutaj przepuścił piłkę, LUKI, no ale LUKI traci łatwo piłkę. No, chciał iść sam. Dobra, Kerszter. Ładne podanie do Johanssona. Johansson. Podanie, ale tu jest na spalonym. Kto tu jest na spalonym? Sykora. No, tutaj podanie widać, ewidentny spalony. No ale trudno. Ważne, że dobrze zaczęliśmy mecz, ale nie możemy lekceważyć przeciwnika. Wiadomo, Lechia Gdańsk nie jest słabym przeciwnikiem, także muszę tutaj się bardziej postarać i spróbować lepiej zagrać, ale tu... O, teraz... No ale kurczę, gdzie ja tu pobiegłem?
Oj, groźnie. Groźny strzał. Groźny strzał Lechii, ale co tu sędzia? Karny. Karny, przepraszam. Rożny, co ja mówię, karny. Dobra, wrzutka. Wybijam. Teraz podbiec tutaj i odebrać tę piłkę, bo naprawdę tutaj sobie za dużo, za dużo pozwalamy. No, na szczęście nie był to zbyt dobry strzał, ale bardzo tutaj groźnie było już. Dobra, zaczynamy. Może teraz coś ciekawszego. Co ja to zrobiłem? Dobra, nie ten przycisk nacisłem. Dobra, słuchajcie. No, musimy tutaj bardziej agresywnie zagrać. Może LUKI tutaj trochę postara się agresywnie zagrać. O, teraz agresywniej próbujemy. Próbuję tutaj. Właśnie zawsze mam te problemy z tymi odbiorami tych piłek, ale no dość słaby strzał Lechii. No kurczę, tutaj przepuszczamy trochę te Lechię. No także naprawdę, naprawdę, no nie jest ciekawie. Może być bardzo groźna sytuacja z niczego Johansson teraz. Tylko że Johansson nie ma do kogo podać. Zatrzymie LUKI, LUKI zatrzymie, obróci się z piłką. Na prawo. Ale tu co jest? Spalony? No tak, sędzia uznał, że jest spalony, także zaczyna Lechia Gdańsk. Wrzutka, no muszę tu odebrać piłkę, ale to z tego nic nie będzie, bo jest out. Dobra, zaczniemy od rzutu z autu. Czerwiński. No ale Czerwiński tutaj jest troszeczkę umocniony, podaje do Lukiego. LUKI na prawo do Skórasia. Skóraś, Skóraś, powrotem do Lukiego. LUKI ładnie wypuszcza Johanssona. Johansson do Lukiego. LUKI, LUKI, nie ma bramki, bramkarz broni. Bardzo ładna sytuacja, bardzo ładnie tutaj wymiana piłek naszych zawodników i LUKI oddał strzał taki dość słaby, prosto bramkarza, no ale trudno, no. Ale spróbujemy jeszcze. Podanie do Lukiego, LUKI, LUKI przy piłce, LUKI odgrywa. Ach, Tiba chyba próbował z powrotem zagrać do Lukiego, no ale niestety nic z tego. Teraz musimy odebrać piłkę, muszę się postarać, żeby odebrać piłkę. Kerstern, zobaczymy, czy bierze piłkę. Nie, nie odbiorę Kersternem piłkę. No ale tu słabe podanie zawodników Lechii i teraz jesteśmy przy piłce. Salomon.
Kerstern, Kerstern do Johanssona, Johansson do Lukiego poda, tak, do Lukiego, Luki jest przy piłce, Luki odgrywa, ale bardzo słabo Luki odgrywa dzisiaj. No, musimy tu bardziej, muszę się tu bardziej skupić, no tu, ale wyszedł zawodnik Lechii Gdańsk, groźny strzał, dobitka, ale co jest? Co tu jest? Nie, no jakiś karny, coś tu jest nie tak. Sędzia uznał, że co jest? Faul tu jest? Ło, kurde, no. No, niby faul był. No, trudno, karny. Ależ bronimy karny! Proszę Państwa, jest obroniony karny. Super, super obroniony karny. No proszę, kto by się spodziewał, co za spektakularny karny. Pięknie, pięknie obroniłem karnego. No to kurczę, naprawdę wam powiem, że pierwszy karny, którego dobrze tak obroniłem, bo dawno mi tak nie wyszło, no ale super. Super, no ciekawy mecz, trzeba powiedzieć, że dużo się dzieje, karny obroniony przed własną publicznością. Ale dobra, teraz może coś zagramy. Johansson, Johansson, Johansson na lewo, ale bardzo słabo podaje. Bardzo słabo tam tutaj coś mi nie wyszło. No chciałem podać, ale teraz z lewej strony Lechia Gdańsk i teraz jest bardzo groźnie. Wrzutka, musimy wybić. Ach. No, wybijamy piłkę, ale no będzie rzut rożny jeszcze. Jeszcze jeden rzut rożny, widzę, że tutaj wybiłem też na rożny. Nie. Nie, to jednak pomyliłem się, to jednak to chyba nie ja <laughs> wybijałem, ale tak mi się wydawało, że to ja ostatni dotknąłem piłki, nasz zawodnik, znaczy mój zawodnik. Dobra, Johansson. Może teraz Johansson do Lukiego. Luki, Luki. Luki ładnie wypuścił, ale nic z tego nie będzie. Jest, odbieramy piłkę ładnie w ataku. Luki do Johanssona. Johansson do tyłu, do Tiby. Tiba, Luki na spalonym, ale Luki już wchodzi. Luki, Luki wbiega w pole karne, strzał i piękna bramka. Piękna bramka. Luki nie daje żadnych szans, najmniejszych szans nie daje bramkarzowi. 1-0 prowadzimy. Zobaczmy na powtórce może. Tutaj Tiba, podanie do Lukiego. Luki ładnie tu wbiegł. No i oddaje strzał, no praktycznie w samo okienko, nie do obrony.
Tak, proszę. Samo okienko bramki. No, to jest właśnie 19. bramka w PKO Ekstraklasie. W 9 meczach. Trzeba przyznać, że 19 bramek w 9 meczach młodego zawodnika, który dopiero zaczyna karierę, no to jest ładnie. Ale ja chciałem wam przypomnieć, że mówię, jak grałem we FIFA 20, to też w pierwszym... Ach, kurczę, tu ale zawaliłem sprawę. To też w pierwszym sezonie miałem bardzo ładny, dobry sezon, drugi już niekoniecznie, no i dopiero fenomenalny trzeci sezon był. Ale dobra, bo teraz Lechia Gdańsk, wrzutka, muszę wybić. Teraz będziemy przy piłce jednak. Skóraś, Skóraś, ale no kurczę, bardzo słabo to podałem. No spróbuję, muszę Czerwińskim odebrać. Nie, nie udaje się. Co jest? Koniec pierwszej połowy, tak. Koniec pierwszej połowy. Po pierwszej połowie 1-0. Bardzo dużo się działo, trzeba powiedzieć, że fajny mecz, znaczy się, no nie jest jakiś tam porywający, może jakiś super porywający, ale dosyć fajny, dosyć dużo się dzieje, bo obroniliśmy karnego, którego no obroniłem pierwszego, to mi się udało obronić karnego. No także fajnie, LUKI strzela pierwszą bramkę na 1-0. No i zaczynamy drugą połowę, ocena 8,5, no mogłaby być większa, musi się trochę postarać, zaraz to spróbujemy nadrobić to. Zaczęła Lechia Gdańsk, także musimy odebrać piłkę i spróbować jakiegoś ataku. No wiadomo, to nie jest łatwy mecz, bo jak wiemy, że Lechia też nie jest jakimś słabym przeciwnikiem. Teraz Johansson, Johansson, Johansson do Kersztelna, na prawo do Skórasia. Skóraś jest na spalonym. Tak, spalony. Dobra, zaczyna Lechia Gdańsk. Musimy troszeczkę wyżej zagrać, naprawdę bardziej agresywnie. Prawą stroną Lechia próbuje. No my tutaj troszeczkę, no kurczę, coś mi tutaj właśnie odbieranie piłek nie zawsze wychodzi, ale teraz jest dobrze. Teraz LUKI przy piłce, LUKI, ale bardzo słabo odbierają. Musimy... O kurczę. No i co jest? Drugi karny. Salomon. Żółta kartka. Nie no, tego... <laughs> No to teraz to już chyba nie obronimy drugiego karnego, bo to już... Niestety. 1-0. Ej, 1-1, przepraszam, 1-1.
No ale... No nie. Nie, myślałem, że było blisko, nie. No niestety, 1-1. Oczywiście wynik nie jest dla nas satysfakcjonujący, także muszę się tu wziąć do pracy. Słuchajcie, Johansson do Lukiego, Luki na prawo do Skórasia. Tak, jest Skóraś. Skóraś, no ale Skóraś nie ma komu oddać. Podanie do Lukiego, Luki do Johanssona. Johansson do Lukiego, ale niestety piłka nie dochodzi, obrońcy się zorientowali i odebrali ładnie piłkę. Teraz musimy odebrać my piłkę. Muszę się tu postarać. Bardzo tutaj ładnie wyszedłem. Sykora. Johansson przy piłce, Johansson do Skórasia, Skóraś. Podanie do Kersterna, Kerstern w polu karnym. No, obrońca mu troszeczkę wybił go z równowagi, ale nadal czujemy się przy piłce. Tiba, Johansson, Luki na prawą nogę przekłada Luki, ale no niestety został zablokowany i nie oddał dobrego strzału Tatka. No ale bardzo słabo podaje. No i niestety musimy znów odbierać piłkę. Teraz lewą stroną Lechia. Musi bramkarz, zdąży bramkarz? <laughs> Tracimy niestety 2-1. Przegrywamy 2-1. No a tak fajnie się mecz zaczął dla nas, kurczę, myślałem, że ten obroniony karny będzie jakiś super, no niestety. Czyżby porażka w dzisiejszym meczu przed własną publicznością, no tracimy piłkę znów. No, tak jakby Lechia troszeczkę, która minuta, 65 minuta, jakby Lechia troszeczkę złapała wiatr w żagle. No, tracimy piłkę dość łatwo. Jest sporo chaotycznej gry w naszych poczynieniach. Teraz bramkarz bardzo dobrze broni. Musimy pograć więcej piłką. Dobra. No, tutaj no niestety nie odbierzemy też tu piłki. No, tu jest bardzo groźnie, bo tu można oddać dobry strzał. No i właśnie to robi zawodnik Lechii Gdańsk, tylko że się myli. No nie mogę tak wpuszczać tych zawodników, bo naprawdę coraz groźniej jest pod naszą bramką, a przegrywamy. O kurczę, ale tu bardzo łatwo oddałem piłkę zawodnikom Lechii.
Lechia znów atakuje, wybijam. No teraz może. O, podanie do Lukiego, ale jeszcze zdążymy odebrać. Przy piłce będziemy. No bardzo ładnie <laughs> tutaj zawodnik Lechii odbiera nam piłkę. Ach, tu ale nas wypuścił, ale bardzo ładnie tutaj przyblokowaliśmy. I lewą stroną Sykora do Lukiego. Luki, no ale Luki nie ma za bardzo z kim zagrać. Teraz z powrotem do Sykory. Jest Luki przy piłce, Luki. Luki ma trochę miejsca, ale przyblokowany, ale jeszcze jesteśmy przy piłce. Podanie do Lukiego, Luki. Luki wbiega w pole karne, oddaje strzał, ale pięknie bramkarz broni, no super, no. Strzał, no bramkarz broni. No teraz Luki ładnie się pokazał. Będziemy mieć rzut rożny, spróbujemy wrzucić dobrze. Wrzutka na Lukiego, ale tu obrońcy go osaczyli. Jeszcze poprawka, ale nie, nie, nie. Zamieszanie jeszcze, ale nic z tego, nic. No. Przydałoby się chociaż wyciągnąć na remis, bo naprawdę chociaż jeden punkt by się przydał. W tej sytuacji oczywiście wyprzedza nas Lechia. Ładne podanie do Lukiego do Kamińskiego. Kamiński oddaje strzał. Broni, dobitka, nie będzie dobitki, nie będzie dobitki, nie zdążył nasz zawodnik. Bardzo ładnie wybijają znów zawodnicy Lechii i Lechia jest znów przy piłce. Konstruują groźny, groźny kontratak, ale teraz udało nam się odebrać. I lecimy teraz my, może teraz. Podanie do Lukiego, Luki, Luki, Luki podaje do Gonzaleza, Tiba. Tiba pięknie wypuszcza Sykorę. Sykora, podanie do Lukiego, Luki, ale jeszcze wycofanie do Lukiego, Luki. No ale tam już nie miał miejsca, gdzie oddać, bo tam już obrońca atakował. No i co? 88. minuta. Przegrywamy 2-1. No i co będzie? No chyba porażka będzie tym razem. Ale Luki teraz się rozpędza. Ach, kurczę, stracił piłkę bardzo, bardzo łatwo. No niestety, niestety chyba dzisiaj fenomenalnego meczu nie będzie. Nie będzie zwycięstwa i strać. No Lechia Gdańsk nas chyba wyprzedzi, ale jeszcze piłka w grze, jeszcze... No nie, już koniec. Niestety, przegrywamy. Porażka stała się faktem, przegrywamy 2-1.
I w tym momencie, co prawda LUKI strzela bramkę, no ale w tym momencie się dzieje tak, że Lechia Gdańsk nas wyprzedza, czyli my powinniśmy spaść na czwartą pozycję. Zaraz sprawdzimy. No tak, teraz będzie rozgrywki, będą pucharowe. Dzisiaj chyba zagramy sobie następny mecz z Parmą w pucharze. W pucharze UEFA. No ja mówię to Puchar UEFA, no to jest Liga Europy. Dobra, teraz sobie sprawdzimy. Sprawdzimy sobie tabelę. Czekajcie, to nie tu. O, tu tabela. Przełączymy sobie na rozgrywki krajowe. Tak, spadliśmy na czwartą pozycję, mamy 19 punktów, ale no wyprzedziła nas Lechia Gdańsk, która ma tylko jeden punkt przewagi nad nami. Tylko, no. No tak, tak się mówi tylko, ale no ma. Dobra, słuchajcie. No dzisiaj to jest koniec. Zapraszam Was do oglądania, do subskrybowania i do lajkowania i komentowania. Cześć, na razie.